Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest wtorek, 14 tygodnia w ciągu roku, 14 tygodnia zwykłego. Dzisiaj rozważamy fragment Ewangelii z 9 rozdziału Świętego Mateusza, wiersze 32 do 38. Przyprowadzono do Jezusa opętanego niemowę. Po wyrzuceniu złego ducha niemy odzyskał mowę, a tłumy pełne podziwu wołały: Jeszcze się nigdy nic podobnego nie pojawiło w Izraelu. Lecz faryzeusze mówili: wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Właśnie, człowiek, który został przyprowadzony do Jezusa, jest określony takim greckim słowem daimonizomai, czyli dosłownie mówiąc zdemonizowany. Też zresztą dzisiejsza Ewangelia tak naprawdę nie mówi, że Jezus wyrzucił złego ducha, ale wyrzucił kogoś, kto się nazywa daimonion, prawda? Więc to są jakby podobne słowa. Daimonion. Daimonion to jest zdrobnienie od daimon, <laughs> czyli jakby to powiedzieć, daimonion to jest taki demonik. Tak, to tak Nowy Testament najczęściej mówi właśnie nawet nie używa słowa demon, ale właśnie daimonion, prawda? Czyli nie mówi Nowy Testament daimon, czyli demon, tylko daimonion, jakby demonik, czyli to już pokazuje właśnie relację Jezusa właśnie z demonem, który budzi nasz lęk. Dla nas słowo demon brzmi groźnie, natomiast Nowy Testament jakby nie przykłada szczególnej wagi do tej postaci, aczkolwiek ta postać dla nas rzeczywiście bywa groźna. I teraz właśnie co to znaczy daimonizomai? No to właśnie by znaczyło, jakby to powiedzieć, zdemonizowany, nie? Zdemonizowany, czyli pod wpływem demona, prawda? Jak się dostać pod wpływ demona, no to pokazuje Księga Rodzaju, że wystarczy się w niego zapatrzeć, zasłuchać, wejść z nim w dyskusję, no i on cię już wciągnie w swoje ciemności, w swoją pustkę, prawda?
w swój sposób myślenia. To tak są tacy ludzie nieraz, że jak wejdziesz z nim w dyskusję, to cię wciągnie w swoją ciemność, prawda, i ciężko na to pracuje, żeby cię wciągać w swoją ciemność, nie? Ale właśnie wróćmy do tego daimonizomai. Czyli właśnie zdemonizowany, to znaczy no, będący pod wpływem myślenia demona, przekonany, jakby zarażony jego sposobem myślenia, wsłuchany w jego myśli, w jego podpowiedzi, tak napełniony właśnie jego przekonaniami, to by znaczyło daimonizomai. Rzeczywiście taki człowiek staje się, jak to mówi dzisiejsza Ewangelia, niemy. Dlaczego? Bo staje się głuchy na wszystko inne. I to warto zauważyć, że rzeczywiście tak się z nami dzieje, że jak człowiek strasznie się czymś wewnętrznie nakręci, to do człowieka nic w ogóle nie dociera. Prawda? On ma przed oczami, jest wpatrzony, wsłuchany tylko właśnie w ten swój wewnętrzny nakręt. Jeżeli akurat człowiek się wewnętrznie nakręci złymi myślami, dręczącymi myślami, właśnie myślami niosącymi ciemność, pustkę, kłamstwo, udrękę, zwątpienie i tak dalej, no to człowiek ten wewnętrznie coraz bardziej zagłębia się właśnie w stan, w jakim żyje demon czy demonik. Właśnie. No i zobaczcie, że my po grzechu pierworodnym to rzeczywiście zostaliśmy wciągnięci w styl myślenia właśnie tego demona czy demonika. I na czym polega jego styl myślenia? No to jest bardzo ciekawe właśnie, że Pismo Święte używa takiego właśnie słowa na określenie tej istoty, bo to słowo daimonion czy daimon to pochodzi od takiego czasownika dajo. A co znaczy czasownik dajo? Dajo mówi o dystrybuowaniu jakichś dóbr, że ja niby przynajmniej prezentuję się jako ten, który dysponuje jakimiś dobrami, jakąś wiedzą, no czymkolwiek, czymś, co, prawda, uważamy za dobra i że ja jestem odpowiedzialny za dystrybucję, rozdział tych dóbr. No i teraz trzeba się do mnie łasić, zasługiwać, przekupywać mnie, wykazywać się przede mną, żebym ja zechciał tych dóbr udzielić, prawda? Żeby mnie przekonać, żeby mi się chciało udzielić tych dóbr. I zobaczcie, że rzeczywiście demonowi udało się nas napełnić właśnie taką wizją Boga, nie? Że żeby Bogu się podobać, to trzeba na to zasłużyć, zarobić. Właśnie to cały list do Galatów święty Paweł napisał przeciwko takiemu myśleniu właśnie, że u Boga to trzeba zasłużyć, zarobić, wykazać się, jakoś zadziałać, żeby zwrócić na niego swoją uwagę, przekupić go, no, szukać sposobu, że tak powiem, na Boga, <laughs> żeby mu się chciało zainteresować mną i żeby mu się chciało udzielić mi tego, co ja uważam za potrzebne. Bo w ogóle zobaczcie, że też zły duch lubi nam wmawiać, że to, co pochodzi od Boga, to jest za mało.
Że to, co Bóg daje nam, dał nam sam z siebie, właśnie do tego przekonał Adama i Ewę, że to, co Bóg dał im sam z siebie, to, co sam z siebie im powiedział, to jest w ogóle za mało. To jest niewystarczające, że to tak, że tak powiem, na odlew, za przeproszeniem rzucił jakieś ochłapy. No i oni i właśnie mówił im, że oni się tak cieszą, prawda, tymi ochłapami, a tak naprawdę najlepsze Bóg zachował dla siebie i że właśnie to, co im dał, to, co im powiedział, to wszystko jest za mało. Zobaczcie, że my tak żyjemy właśnie w przekonaniu, że to, co Bóg mi daje w mojej codzienności, to, co mówi do mnie, to, co mi powiedział, to, co mi objawił, to, w co mnie wyposażył, <laughs> że to wszystko jest za mało, nie? I że my musimy walczyć, zdobywać, szarpać, drapać, wyrywać się nawzajem, jakoś tak, że tak powiem, szukać sprytnego sposobu na Boga, nie? A w ogóle to wąż się objawił jako ten, <laughs> który właśnie może uzupełnić to, czego Bóg nam nie powiedział, to, co przed nami zataił, który może nam pokazać drogę do uzupełnienia tego, czego Bóg nam nie dał. No i później rodzą się takie wariackie pomysły, że to, co Bóg, że tak powiem, oficjalnie nam objawił w Piśmie Świętym i poprzez Kościół, to nie, to jest takie, no właśnie, to wszystko jest nic. To my musimy szukać jakichś nadzwyczajnych dróg, prawda, gdzieś tam się dopytywać, co tam szatan powiedział na egzorcyzmach, musimy szukać jakichś nie wiadomo jakich objawień, nie wiadomo czego, no bo to, co Bóg powiedział oficjalnie, to nie, to nie wystarcza, prawda? Tak samo zresztą jeśli chodzi o nasze zasoby, o to, co umiem, co potrafię, co wiem, co rozumiem, do czego jestem zdolny, czym dysponuję, to, co mnie spotyka na co dzień, prawda, to w co Bóg mnie wyposaża i to, do czego mnie zaprasza, że nie, to wszystko nie jest to, to wszystko jest za mało i tu trzeba właśnie szukać nie wiadomo czego. No i zobaczcie, że my właśnie tak żyjemy. Natomiast tak mi się kojarzy, że zobaczcie, na przykład Bóg, <laughs> kiedy wyprowadził Izraelitów na pustynię, właśnie tak jak właśnie prorok Ozeasz wczoraj mówił, nie, że wnęcę moją oblubienicę znowu na pustynię. Że Bóg jak wyprowadził Izraelitów na pustynię, to tam troszczył się o wszystko, co mogłoby im na tej pustyni być potrzebne. W szczególności dawał im codziennie mannę. I z manną była ciekawa sprawa, że trzeba było sobie co rano nazbierać mannę w ilości wystarczającej na jeden dzień drogi życia na tej pustyni. No i tak symbolicznie ta ilość wystarczająca na jeden dzień to był omer manny, taka miara omer, miara ciał sypkich, objętości ciał sypkich, omer. No i w związku z tym ten omer tak symbolicznie oznacza jeden dzień życia, prawda?
Tak, i kiedy Izraelici próbowali tą mannę sobie tam gromadzić, robić zapasy na wszelki wypadek, to ciekawa rzecz, że ta manna im się psuła, lęgły się robaki, psuła się, właśnie nie dało się zrobić zapasów. Bo jakby na pustyni Bóg ich uczył tego, że ich poczucie bezpieczeństwa jest w tym, że Bóg jest z nimi, że się chce o nich troszczyć, że dał im dowody swojej troski, kiedy ich wyprowadzał z Egiptu, kiedy walczył o nich, że codziennie daje im dowody swojej troski, że daje im manę, daje im przepiórki, daje im wodę, kiedy potrzebują, prowadzi ich dobrą drogą. No i właśnie Bóg chciał cierpliwie zbudować, czy jakby odwrócić to myślenie właśnie demoniczne, to myślenie, które nas nakarmił, że tak powiem, wąż, że no Bóg nie zadba, nie zatroszczy się, że musimy walczyć sami, a nawet jak Bóg coś da, to da za mało, nie? Że my musimy gromadzić jakieś zapasy, gdzieś tam za plecami Boga walczyć, nie wiadomo o co, szukać nie wiadomo jakiej wiedzy poza tą, którą Bóg nam dał, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? I zobaczcie, że tutaj Bóg próbował Izraelitów z tego wyprowadzić i właśnie dać im to doświadczenie, że cokolwiek by się nie działo, to on ich po pierwsze nie opuszcza, po drugie nie przestaje się troszczyć o nich. Właśnie dlatego w Arce Przymierza przechowywano miseczkę manny właśnie jako dowód tej nieprzerwanej, codziennej troski Boga, która codziennie daje mi wszystko to, co mi wystarcza, to, co mi jest potrzebne, prawda? I próbował Bóg nauczyć ich tej ufności, prawda? Tylko zobaczcie, jak trudno nas przekonać do tej ufności. Jak trudno nas przekonać, że Bóg się zatroszczy, nie? Jak głęboko jest w nas wryte właśnie taka wizja relacji z Bogiem, takiej, nie wiem, niewolniczej, zasługującej, zaliczającej, właśnie takiej relacji najemniczej. Ja myślę, że w ogóle to jest związane z faktem, że my w ogóle daliśmy się wprowadzić takie demoniczne myślenie, myślenie demona, że po pierwsze zaczynamy od tego, że my sami jesteśmy, że tak powiem, na sprzedaż, że my sami traktujemy naszą miłość jako coś na sprzedaż, że jeżeli mi zapłacisz w takim szerokim sensie, wykażesz się przede mną czymś, co mi się spodoba, to będę cię lubił. Będziesz moim kumplem, przyjacielem, ja się będę chętnie z tobą spotykał i przebywał, jeżeli będę z tego czerpał to, co mi pasuje. Natomiast w chwili, kiedy okaże się, że z ciebie wychodzą rzeczy, które mi nie pasują, które nie są mi wygodne, no to jak to mówią, żegnaj gienia, prawda? No i zobaczcie, że my samych siebie traktujemy jak coś, przepraszam za wyrażenie, jak coś na sprzedaż. Że ja moją miłość, moją życzliwość, prawda, traktuję jak coś, co trzeba kupić, nie? Że jak ty sobie kupisz moją miłość, życzliwość właśnie poprzez to, że mi się spodobasz, że mi się przypodobasz, że, prawda, że w tobie będę znajdował coś, co mi pasuje, no to wtedy ja cię będę obdarowywał tą miłością. Natomiast jak Jak się skończy w tobie to, co mi pasuje, jak już nie będziesz miał za co kupować mojej miłości, no to szlos, prawda? No i ponieważ my tak do życia podchodzimy, tak podchodzimy do relacji, tak trochę handlowo, to zwrotnie też sądzimy, że ten drugi dokładnie tak samo myśli, dokładnie tak samo funkcjonuje, że ja muszę sobie kupić jego życzliwość, jego miłość i tak dalej, i tak dalej. Że ja się muszę mu przypodobać. Właśnie to jest to całe dajo, to jest właśnie daimon, daimonion, to jest daimonizomai, to jest właśnie najważniejsze zdemonizowanie. Nie trzeba zaraz być w sensie ścisłym opętanym, prawda, żeby być zdemonizowanym. To właśnie chodzi o pewien sposób myślenia, albo jak to się technicznie mówi, o pewien obraz miłości, że miłość to jest coś, co ja sprzedaję i co muszę sobie kupić. No i wtedy jest dramat, nie? Dramat, bo ja właśnie szukam sposobu, żeby sobie kupić miłość i po pierwsze, jak doświadczam, że nie umiem tej miłości kupić, że się staram, a ciągle się przewracam, ciągle mi coś nie wychodzi, to jestem coraz bardziej zniechęcony sobą. Zobaczcie, jak my żyjemy w takim napięciu, że ja muszę się wykazać, że ja muszę zasłużyć. No i właśnie kiedy widzę, że coś mi nie wychodzi, coś nie idzie, że się przewracam, że się pomyliłem, to właśnie no, dla nas jest to straszliwy dramat, bo ja we własnych oczach wtedy nie zasługuję na miłość. I to jest dramat. Kiedy ja dojdę do wniosku, że ja we własnych oczach nie zasłużyłem sobie na miłość, nie jestem wart miłości, wtedy no, nie mogę wytrzymać ze sobą. Nie mogę wytrzymać ze sobą. I właśnie to jest taka religia faryzejska, religia marchewki i kija, religia takiego strachu, trzymania człowieka w strachu. Dlatego właśnie faryzeusze byli bardzo niezadowoleni, kiedy Jezus wyzwalał ludzi z takiej fałszywej religii, tej demonicznej religii marchewki i kija, religii strachu, trzymania ludzi na strachu. Właśnie religii takiej, która polega na spełnianiu jakiegoś dyktanda, nie? Że jak ja spełnię to, co mi podyktowano, to jestem okej, a jak nie spełniam, to nie jestem okej. W ogóle to Żydzi czasów Jezusa to w ogóle mieli takie patrzenie na rzeczywistość, że tak, Bóg nam na Synaju podyktował, nie, prawo, co my mamy zrobić, żeby mu się podobać. No to znaczy, że w ogóle by chciał, żebyśmy mu się spodobali, w ogóle dał nam szansę zasłużyć na coś, nie, bo nam podyktował. I teraz jak my spełnimy to, co podyktował, no to będzie fajnie. Natomiast tym innym to nawet nie podyktował, to znaczy, że w ogóle nawet im nie dał szansy, że w ogóle nawet nimi nie jest zainteresowany, żeby mu się spodobali. No bo jakby był zainteresowany, żeby mu się spodobali, to by im podyktował tak jak nam, a jak im nie podyktował, to znaczy, że już ich spisał w ogóle na straty i to się nie ma co przejmować. I to jest właśnie mur, o którym mówi święty Paweł, który Jezus zburzył, prawda? I teraz zobaczcie, dokąd to prowadzi. Jeżeli ja żywię głębokie przekonanie, Że jestem okej, jeżeli spełniłem jakieś dyktando, prawda? I spełniłem to dyktando, to jestem okej. To w moich oczach każdy, kto tego dyktanda nie spełnia, to będzie za przeproszeniem bydło, barachło. Nie spełnia, do niczego się nie nadaje. Nie? I zobaczcie, to mówią członkowie Sanhedrynu, <laughs> prawda, do strażników, którzy zostali wysłani, żeby pojmać Jezusa i którzy zachwycili się tym, co usłyszeli od Jezusa. No i członkowie Sanhedrynu wtedy wyśmiali tych strażników i właśnie tłum, który zachwycony słuchał Jezusa, nie, wyśmiali ten tłum, że ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Jest przeklęty, nie? To, co mówi święty Paweł w liście do Galatów, że według prawa, według księgi prawa, każdy, kto nie spełnia prawa, jest przeklęty. No więc ten, kto nie zna prawa, to automatycznie nie spełnia prawa, więc jest przeklęty. Przeklęty, nie? Żeby być okej, to musisz spełnić jakiś zestaw zasad. Koniec. Nieważne, czy znasz te zasady, czy nie znasz. Nie znasz, to jest twój problem, prawda? W każdym razie, jak nie spełniasz, no to jesteś przeklęty. Okej, to jesteśmy tylko my, którzy spełniamy. I zobaczcie, że nam ciągle grozi właśnie, dajemy się nieustannie uwodzić taką właśnie wizją religijności, że spełnię jakiś tam zestaw, prawda, zasad i w moich oczach jestem okej, tylko właśnie po czym poznać, że tak naprawdę nie jest okej, no właśnie po tym, że coraz bardziej gardzę innymi. Coraz bardziej ci inni w moich oczach to właśnie jest takie byle co, bo oni nie spełniają tych zasad, co ja, prawda? To faryzeusze są strasznie niezadowoleni z tego, nie? Że Jezus wyzwala ludzi właśnie z takiej demonicznej religii, kija i marchewki, i wiecznego strachu i wiecznego życia na zaciśniętych zębach. Zresztą Jezus uważał, że życie na zaciśniętych zębach to jest piekło. Mówił, że w piekle jest płacz i zgrzytanie zębów, zaciśnięte zęby. I teraz zobaczcie, co w zamian proponuje Jezus. Nie? W jaki sposób de facto Jezus wypędza złego ducha. Że zobaczcie, Jezus objawia się jako Bóg, którego nie trzeba przekonywać, żeby kochał, bo jest miłością. Którego nie trzeba przekonywać, żeby widział moje potrzeby, bo On wie, czego mi potrzeba. Wpierw ja sobie w ogóle to uświadomiam. Objawia się jako Bóg, który jest wpatrzony w swój lud, wpatrzony w każdego, kogo stworzył, o nikim nie zapomina, który przenika serce i nerki, czyli wie wszystko o mnie i wie dokładnie, czego mi potrzeba, jest dogłębnie tym poruszony. Ja dzisiaj mówi się, że mówi dzisiejsza Ewangelia, że Jezus litował się nad nimi, prawda? To litował się, to jest takie greckie słowo splanchnizomai.
splanchnizomai. To mówi o takim dogłębnym wewnętrznym poruszeniu, że wszystko w nim się poruszało, nie? Że to jest Bóg, który jest tak zjednoczony, tak zespolony ze mną, że On odczuwa dogłębnie, do głębi odczuwa wszystko to, co ja czuję. Wszystko to, co dzieje się we mnie, wszystko to, co dzieje się na poziomie, na tej płaszczyźnie nerek, czyli na płaszczyźnie uczuć, namiętności, właśnie takich różnych rzeczy. Wszystko, co się dzieje na płaszczyźnie właśnie zmysłów, potrzeb takich codziennych, doczesnych i w ogóle, ale też wszystko, co się dzieje na potrzeby, na poziomie serca, czyli to, co dzieje się we mnie na płaszczyźnie duchowej, wszystkie moje potrzeby duchowe, on doskonale to widzi. Jego to porusza do głębi, on to wszystko współodczuwa ze mną. To jest prawdziwy Bóg. On sam z siebie ze mną się jednoczy i w ogóle ja istnieję, dlatego że on chciał się ze mną zjednoczyć, że chciał mnie obdarować sobą. I on razem ze mną to wszystko odczuwa do tego stopnia, <laughs> że może powiedzieć, że cokolwiek uczyniono mnie, cokolwiek ktoś uczyni mi, tak, to Jezus mówi, że On bierze to do siebie, nie? Że to uczyniliście Jemu. Nie? Jeżeli coś mi uczynicie, nie? Mi, Wojciechowi Drabowi, to Jezus mówi, to uczyniliście mi samemu, nie? Jezusowi Chrystusowi. Nie? Do tego stopnia Jezus się ze mną jednoczy, do tego stopnia ze mną współodczuwa, do tego stopnia zna moje potrzeby, pragnienia, zna moje prawdziwe potrzeby, wie, co jest dla mnie naprawdę dobre i sam z siebie to czyni. On przychodzi sam z siebie, bo chce to robić. Bo chce to robić, prawda? Obchodzi miasta, wioski, właśnie głosi Ewangelię, dobrą nowinę o Królestwie. O Królestwie Boga, który jest miłością, który nie zapomniał nigdy o żadnym swoim dziecku i który o nas chce się zatroszczyć, tylko że my nie widzimy tej troski, bo jesteśmy zajęci lataniem, szukaniem nie wiadomo czego, prawda, zdobywaniem i wydzieraniem sobie nie wiadomo czego w przekonaniu, że nam braknie. Nie widzimy tej troski, bo jesteśmy zapatrzeni w nasze oczekiwania, jesteśmy zapatrzeni, prawda, w nasze usilne próby zasłużenia sobie i wykazania się, prawda, i dlatego tego wszystkiego nie widzimy, a nawet jak dostrzegamy, to właśnie jesteśmy ciągle przekonani, że to, co robi Bóg, to za mało, że to, w jaki sposób Bóg mnie prowadzi w codzienności, to nie jest to, o co chodzi. Właśnie, no, jedno wielkie zdemonizowanie, dlatego właśnie nie widzimy troski Boga, albo nam ta troska nie pasuje. No i właśnie tu Jezus przychodzi nas wyzwolić z tych fałszywych przekonań, z tego fałszywego wyobrażenia o miłości, właśnie z tych fałszywych przekonań, którymi nas napełnił zły duch, właśnie ten daimonion, tak, i przychodzi objawić nam Boga, który nigdy nie zapomniał o żadnym swoim dziecku, nigdy się nie przestał troszczyć, który wszystko robi dobrze, wszystko robi dobrze, od początku wszystko robi dobrze.
Tak, i który wie, co naprawdę jest dobre, wie, czego mi potrzeba, wpierw zanim sobie uświadomi, on to wszystko już ma przygotowane. On to wszystko już ma przygotowane. Tutaj pojawia się w dzisiejszej Ewangelii takie słowo, że Jezus uzdrawiał. Więc to uzdrawiał, to jest takie słowo greckie terapeo. I ono nie tyle mówi o uzdrowieniu, co mówi o miłosnym zatroszczeniu się o kogoś. Że ja troszczę się o ciebie nie dlatego, że mi zapłaciłeś, że mam jakieś zobowiązania wobec ciebie, że muszę, że coś tam, tylko troszczę się o ciebie tylko i wyłącznie dlatego, że cię kocham. I właśnie to chodzenie Jezusa, jaki on miał obowiązek chodzić? Właśnie to było znakiem, to chodzenie Jezusa po wioskach, wsiach, to było znakiem, że on nie miał żadnego obowiązku tutaj, żadnej korzyści z tego. Że właśnie w ten sposób Jezus głosił Królestwo, Ewangelię o Królestwie, o Królestwie Boga, który chce dotrzeć do każdego, chce o każdego się zatroszczyć, chce się o każdego zatroszczyć dobrze i on to chce, bo kocha. I dlatego wie, jak dobrze się zatroszczyć, bo kocha, bo on jest prawdziwą miłością. Że w tej jego trosce poznajemy prawdziwą miłość, w tym jego chodzeniu, w tym jego szukaniu, dochodzeniu, docieraniu do każdego człowieka. Właśnie i tak Jezus pokazywał prawdziwego Boga, Boga, którego nie trzeba przekonywać, od którego nie trzeba kupować, przed którym nie trzeba zasługiwać, który sam z siebie chce się troszczyć i zawsze robi to dobrze. Tylko wiecie, rzecz jest w tym, żeby człowiek sobie wymodlił, żeby wymodlić sobie taką właśnie wiarę, taką głębokie przekonanie, taką ufność właśnie w Jego miłość, że ta miłość naprawdę wie, czego mi trzeba i naprawdę robi wszystko dobrze. Właśnie dlatego zobaczcie, jak Jezus cokolwiek brał w ręce, to od razu dziękował. Eucharisteo po grecku. Nie? To jest Eucharystia, dziękczynienie. Że my po pierwsze dziękujemy Bogu w przekonaniu, że to, co On z nami robi, to, w co nas wyposaża, to, co nam mówi, to, jak nas prowadzi, to jest właśnie najlepsze. Właśnie o taką wiarę warto się modlić. I wtedy innymi oczami zobaczymy w ogóle naszą codzienność. Właśnie to, co Bóg nam daje, co z nami robi w codzienności, w co nas wyposaża i tak dalej, co ma nam do powiedzenia. Że będziemy patrzeć na to oczami Boga, oczami tego, który jest przekonany, że to, co robi, jest najlepsze, jest dobre, nie? Jest dobre, jest najlepsze. To po pierwsze, to jest pierwszy element wierzy. A drugi element to jest właśnie to. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. I tu nie chodzi o to, że Jezus, prawda, czuje się niewystarczający, że, prawda, tyle wiosek, miast do obejścia, tyle ludzi do zatroszczenia się, prawda, i ja nie daję rady, nie, i teraz wy się weźcie do roboty. Tylko to jest to, o co chodzi od początku Bogu, że Bóg zaprasza mnie do bycia z Nim. I to zaproszenie do bycia z Nim, po pierwsze, On chce, żebym z Nim był, żeby mógł się o mnie troszczyć.
Ale ta boska troska polega też na tym, że Bóg rzeźbi we mnie Jego podobieństwo, Jego obraz, doprowadza mnie, dźwiga mnie do Jego poziomu, uczy mnie swojej miłości, zaprasza mnie do współkochania, do kochania w całkowitej jedności z Nim. Tak jak Jezus współkocha z Ojcem i uczestniczy w dziełach Ojca. Tak Jezus zaprasza mnie, żebym ja był z Nim, żebym po pierwsze poznawał Jego miłość, dawał się przekonywać Jego miłości, po drugie, żebym dawał się zatroszczyć, żebym pozwalał, żeby On mnie prowadził, zatroszczył się o mnie, tak jak On sam chce, właśnie w wielkim przekonaniu, że Jego miłość robi to dobrze, żebym dawał się zaprosić do tego, żebym ostatecznie odkrywał, że Jego miłość uzdolnia mnie, żebym współkochał z Nim i żebym uczestniczył razem z Nim w Jego trosce, trosce o całe stworzenia, w szczególności o braci i siostry. Zobaczcie, do tego Bóg zaprosił od początku człowieka do współtroski o ogród rajski, do współuprawiania, współdoglądania, czyli do uczestniczenia w dobrych dziełach Boga, nie? Boga, który znajduje radość w tym, że z miłością troszczy się o swoje stworzenia, w szczególności z miłością, z największą miłością troszczy się o człowieka, swoje najbardziej umiłowane stworzenie. I właśnie, żebym odkrywał siebie jako tego, który jest umiłowany, jako tego, który jest dobrze zatroszczony przez Boga i odkrywał, że ta troska Boga to właśnie z jednej strony mnie uzdalnia, z drugiej strony mnie zaprasza, żebym współkochał z Nim, współtroszczył się z Nim i w ten sposób miał w sobie Jego radość, radość tego, który kocha. I to jest największa nagroda miłości. Największa nagroda miłości jest taka, że mi nikt nie zapłacił, że mi pozwolono zrobić to z czystej miłości. Nie? I wtedy mam w sobie radość dobroczyńcy, radość tego, który widzi, że wszystkie jego dzieła są dobre. I właśnie to jest to, że myśmy ulegli błędom, myśmy poszli w krzaki, myśmy poszli w kanał, myśmy pobłądzili, myśmy narobili kupę zła i teraz w Jezusie doświadczamy, że Bóg nie przestał nas miłować, nie przestał pragnąć troszczyć się o nas i nie przestał zapraszać nas, żebyśmy chcieli z Nim współkochać i współtroszczyć się o siebie nawzajem, razem z Nim mieć sobie Jego radość, radość tego, który kocha i który czyni wszystko dobrze. Właśnie to jest zderzenie, które przeżył święty Paweł, że ja straszliwie pobłądziłem, straszliwie pobłądziłem. I teraz taki pobłądzony, straszliwie pobłądzony, zostałem odnaleziony przez Jezusa. Jezus się o mnie zatroszczył, wyzwolił mnie z moich kłamstw i zaprosił mnie. Zaprosił mnie, żebym był z Nim, tak.
Przyszedł Jezus i zaprosił mnie. Widzi, jak straszliwie upadłem, jak straszliwie się pomyliłem. I On wyciąga do mnie rękę, nie brzydzi się mną, tylko mnie zaprasza, żebym wziął go pod rękę i żebym doświadczył Jego miłości i żebym doświadczył Jego zaproszenia, że On nie tylko mnie kocha, ale zaprasza do współkochania. Żebym miał w sobie Jego radość, radość dobroczyniącego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.